Siemano, kolana, z tej strony Kuba. Dzisiaj jestem sam. Dzisiaj jest Q and A. Widzicie pytania do Q and A. P- pytanie Bartłomiej Kowalczyk. Pytanie pierwsze. Da, czemu zapragnąłeś mieć kanał? A nie wiem, tak szczerze to odpowiedź jest taka, że po prostu mi się zachciało. Chciałem zarabiać poza tym dla swojej też rodziny. I no. Czy pokażesz kiedyś twarz? A jak nie, to teraz to może na sto, tysiąc, dwa tysiące subów? Nie, nigdy nie pokażę twarzy raczej. Raczej nigdy nie pokażę twarzy, bo boję się czegoś takiego. Idę sobie do sklepu, nie? A tu nagle wszyscy chcą, abym miał, abym dał autograf, nie? To jest takie przerażające. I ja nie chcę mieć tak właśnie. No, trochę świetne uczucie, ale to jest trochę słabe. Że wszyscy po tobie pochodzą i nie można nawet kupić bułki. Pytanie trzecie, bardziej prywatne. Czy to ty jesteś Kubus, z którym dziś gadaliśmy z Nikodemem i Dragonem na Discordzie? Discordzie, tak? No to tak, to jestem ja. To jestem ja. Dobra, kolejne pytanie od Gamer Games. To nie było nawet pytanie, tylko że to było specjalne napuszczenie mnie. Kuba, dawaj na sto subów pokazujesz twarz, ok? Ja mu odpisałem. Nie, nigdy nie pokażę. <laughs> Ja też, bo nie mam kamerki. No dobra, małe serduszko. <clears throat> Nikodem kropka p l. Pytanie pierwsze. Jak ci się nagrywa? A, fajnie. Pie, pytanie drugie. Mieszkasz w Polsce? Nie, w Chinach, kurde. Tak, mieszkam w Polsce. Pytanie trzecie. Lubię, lubisz lody? A kto by nie lubił? No halo, kto by nie lubił lodów? No. Od Dragona. Jakim cudem masz quality na maksa, a masz sześćdziesiąt F P S-ów? A bo ja wiem, nie wiem. Tak naprawdę skąd mam max quality na... No, e, to by było na tyle z tego Q and A. Więc do widzenia, no i pa pa. Będę miał sto subskrypcji na następny Q and A. Nara!